Mądrość mądrości, światło światłości.
To był wieczór pełen ciepła i świątecznej atmosfery. Centrum Kultury w Skarbimierzu Osiedlu wypełniło się radosnym brzmieniem kolęd i pastorałek.
Dzisiejsze wydarzenie no, nawiązuje do tradycji oczywiście bożonarodzeniowej, zatem e, będzie to koncert, e, koncert pastorałek i kolęd w wykonaniu e, dzieci i młodzieży, e, która chodzi na zajęcia do Gminnej Biblioteki w Skarbimierzu.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi.
Przy akompaniamencie instrumentów wybrzmiały te znane, jak i nieodkryte dotąd świąteczne melodie.
Mamy dzisiaj bardzo fajny i troszkę mieszany repertuar, bo to są kolędy, które są takie tradycyjne, które możemy zaśpiewać razem wspólnie, ale też jest trochę takich nowoczesnych pastorałek. No i na pewno to będzie zaskoczenie co dla niektórych, że no, takie nuty już się pojawiły.
Pamiętamy o naszych dawnych tradycjach oczywiście. Też kolędy nas zbliżają, śpiewanie. Jak właśnie tutaj u nas y, widzimy, no to połączyły się trzy grupy, wszyscy się tam zaczęliśmy poznawać. Y, no takie integracja.
Dla młodych artystów występ przed publicznością to wyzwanie, ale i okazja do wspólnego przygotowania się do świąt.
Kultywowanie tradycji jest bardzo ważnym elementem kształtowania naszej tożsamości. I no wiadomo, jakie są teksty w pastorałkach czy w kolędach. One dotykają tradycji, wiary, miłości szeroko pojętej.
Tego dnia ze sceny popłynęły też życzenia wójta gminy dla wszystkich mieszkańców, do których i my się przyłączamy.
Życzę Wam nie tylko zdrowych, wesołych świąt teraz, ale również zdrowego, dobrego nowego roku. Żeby ten rok nadchodzący był jak najlepszy dla nas, dla gminy całej.
A ty go, matulu, w płaczu otulaj.